Dzień dobry, dzień dobry. O, mamy godzinę za dziesięć trzecią, tam już obserwujemy. Gdzie on jest? Gdzieś tam za mną. Obserwujemy już zachód słońca powoli. Jestem umazany, uwalony. No ale tak wygląda to, jak się pracuje. Dzisiaj e, awaria pieca, który ogrzewa kurniki, więc e, no gdzieś ten popiół się na twojej twarzy znalazł. Dzisiejszy dzień w ogóle jest pod znakiem awarii, bo mieliśmy przed chwilą też awarię, awarię tego, tej przyczepy, którą wywozimy popiół. I zobaczcie tutaj to, co widzicie, to czarne, które wylewa, co wylewa się stąd, to wszystko to olej. Poszła jedna, jedna, poszedł jeden z wężyków, no i ciśnienie po prostu to wszystko wywaliło. Tak więc traktor sobie stoi podczepiony już od, od rana. Niedawno ktoś przyjechał, naprawił, to szef mi napisał. No i e, mogę od razu tutaj przyjechać, żeby, żeby to wywieźć, bo przyczepa już jest całkowicie pełna. Bo dosyć ważna rzecz, nie wyłączyłem J C B. A jedziemy tym traktorem niedaleko, było jakieś, jakiś kilometr, nie no, może trochę więcej. Kilometr to będzie w linii prostej, albo i nawet więcej. Jedziemy wysypać to tam, gdzie mam moje pszczoły na przyczepce. Tak więc od razu przyjrzymy się, co tam się dzieje. E, tak więc wskakujemy do olbrzyma i lecimy. Mam nadzieję, że wszystko podczepiłem tak, jak powinno być podczepione, ale pewności nie mam. Oh. Ten traktor zawsze pali. Tak jak widzicie, za mną przyczepa wypełniona, ale możemy się spokojnie e, stąd zabrać. Teraz jeszcze, jeszcze stąd wyjechać. Przyjechał nam mokry papier, więc jest e, trochę mniej pola do manewru, ale i tak damy radę bez większego problemu. Wycofamy sobie. Hamulce są ogólnie słabe w przyczepie, bo teraz czuję, jak naciskam. Ona nie była jeżdżona przez kilka ostatnich tygodni. Myślę, że przez co najmniej przez miesiąc, może i więcej. Może raz w miesiącu jest używana, a może nawet i nie. Dobra, można jechać. Jak ładnie wygląda zachodzik słońca, zobaczcie. Teraz można byłoby sobie usiąść przed domkiem, wypić kawkę i się zrelaksować. Niestety jak skończę pracę, to z tego zachodu słońca zostanie już tylko zachód. Słońca nie będzie. W międzyczasie dostałem telefon i kazali mi to wysypać w inne miejsce, <laughs> więc jedziemy w inne miejsce. Dzisiaj szefowie są na polowaniu. Właśnie mnie wypatrzyli, że jadę traktorem. Dostałem telefon, żeby to wysypać gdzie indziej niż zwykle. Dobra, miejmy nadzieję, że tak wszystko działa. Drzwi się podnoszą.
O, nawet za dużo jej podniosłem, ale dobra. I tym podnosimy przyczepę do góry. No jak podnosimy, to zwykle do góry. <laughs> Zaraz się ktoś przyczepi. Tutaj trzeba uważać, bo to wszystko bardzo mocno do przyczepy się przykleja. No i czasami można wrócić z prawie całą przyczepą. Ale zobaczymy, co tam zostało nam. O, to już jest maks. Wyżej nie podniesiemy, jedziemy do przodu. O, widzicie, jeszcze spadło. Nie wiem, czy to akurat widać, ale tak, spadło. Zrobimy kilka zahamowań. Tak, odrywają się jeszcze spore kawałki. O, teraz poleciało konkretnie. My sobie pójdziemy teraz zobaczyć, ile zostało. Jeszcze się sypie, więc ja jestem przekonany, że tam coś będzie. Nawet nie ma szans, żeby wszystko, żeby wszystkiego się pozbyć. Ale trzeba próbować, żeby wleciało tego jak najwięcej. O nie, nie jest tak źle. Powiem wam, że myślałem, że będzie zdecydowanie więcej w środku. A to zostało tutaj na obrzeżach. Kiedyś można byłoby się wybrać z jakimś szpadlem i to troszeczkę wyczyścić. Już kiedyś coś takiego robiliśmy. Ja sobie jeszcze troszeczkę podhamuję. Spróbuję tą przyczepą, wiecie, troszeczkę poczepać. No i zobaczymy, może jeszcze coś wypadnie. To już tak naprawdę ostatnia dzisiaj praca. Odłożymy, odstawimy ten traktor i to będzie na tyle. Jeszcze coś tam się odrywa. No i tak jestem miło zaskoczony, że tylko tyle zostało. Kiedyś miałem tak, że praktycznie pół przyczepy i nie chciało wylecieć. My też tą przyczepę zostawiamy otwartą. Otwarte tylnie drzwi na przyczepie i, i na dodatek na dodatek e, uniesiona lekko, żeby po prostu był spad, żeby ta woda tam nie zostawała. No i zawsze to działa e, troszeczkę lepiej. No i my już sobie wracamy. No i tak naprawdę będzie za chwilę koniec pracy na dzisiaj. Idziemy jeszcze odstawić traktor. I to na wszystko. Później się przejdziemy przez to pole na farmę. No blisko jest, ale nie ma innego wyjścia jakby.
Ja teraz muszę się przejść dokładnie tam. Oczywiście mógłbym kogoś pofatygować, żeby mnie przywiózł, ale to by było całkowicie bez sensu. Czasami dobrze jest się tak przejść przez pola. Ja w ogóle bardzo lubię spacery, tak więc nie zaszkodzi mi z pewnością coś takiego. Ale dzisiaj to chciałem Wam powiedzieć e, taką historię. Często się słyszy e, od Polaków za granicą, Polaków w Anglii, Polaków ogólnie za granicą, o tym, żeby właśnie nie pracować z Polakami. I powiem Wam, że jest w tym jakaś racja. Ja wcześniej pracując na farmie, nawet nie pracowałem z Polakami jakby cały czas, tylko gdzieś się tam z nimi przecierałem, bo jakby właściciel miał kilka farm, no i po prostu ja byłem na jednej z nich, ale czasami musiałem jechać też na drugą w jakimś celu. I nawet takie krótkie wizyty na tych farmach powodowały jakieś ścięcia i nie wiem, to raczej nie ja byłem konfliktowy, e, tylko po prostu, no ogólnie faktycznie Polacy ze sobą chyba nie potrafią pracować. Pewnie nie w każdym przypadku, ale w większości zdecydowanie tak jest. Słyszę takie opowieści od wielu, bardzo wielu znajomych. Ci Polacy, bo tam, tam gdzie ja dojeżdżałem i, i tak z tymi Polakami często było mi nie po drodze. Um, oni między sobą tam już to toczyli prawdziwe wojny, e, tam już były walki, nie walki, tam było wszystko tak naprawdę. E, tak więc ja zawsze unikałem też tej pracy z Polakami i unikam jak tylko mogę. Zdarza się, że ktoś tutaj z moich znajomych przyjeżdża na farmę, żeby nam coś pomóc. To jest, myślę, że całkiem co innego, bo jeżeli z kimś się widzisz tam przez kilka godzin albo kilka dni, wtedy jakby nie ma większego problemu. Ale na dłuższą metę nie chciałbym pracować, nie chciałbym pracować po prostu z żadnym Polakiem. Powiem Wam, że ludzie narzekają na Anglików, ale gdzieś jednak e, pasuje mi ta ich chyba mentalność. Plus jest taki, że Anglicy niewiele potrafią zrobić i pracując tutaj na przykład z tymi osobami, którymi ja pracuję, ja potrafię jakieś rzeczy zrobić, których oni nie umią, nie potrafią i po prostu często po prostu są troszeczkę jakby zmuszeni też ze mną dobrze żyć. Ja też ogólnie nie jestem jakąś osobą konfliktową, nawet myślę, że bardzo mało konfliktową. Kiedyś byłem bardziej e, za łebka, to po prostu o wszystko się ścierałem, ale później jakoś mi przeszło. Ale ogólnie do, do brzegu. Pracując tutaj z Anglikami, jednak oni jakby wiedzą, że, wiedząc, że ja mogę im w wielu kwestiach pomóc w pracy, to starają się jakoś po prostu sobie mnie udobruchać i po prostu mam jakby jakieś tam u nich poważanie, jak można to tak nazwać. Więc ta mentalność Polaków mi bardzo pasuje. Tak jak Wam mówiłem, my tutaj pracujemy z jednym Rumunem i on już też ma gdzieś chyba bardziej po mentalność polską.
No i takie, takie mam przynajmniej zdanie, że Rumuni są troszeczkę jednak bardziej podobni do Polaków niż sami Anglicy. No i tak jak Wam wcześniej mówiłem na tych filmach, są z nimi, jak, są z nimi jakieś starcia i to bardzo słyszę od wielu znajomych, e, znajomych, którzy mają Rumunów jako sąsiadów, jako e, współpracowników. E, I to samo mówią e, o Polakach, że po prostu unikają tej pracy z Polakami jak ognia, no bo wcześniej czy później wynikają z tego jakieś problemy i ja się z tym jestem w stanie w jakiś sposób zgodzić. Jestem przekonany, że są takie osoby, z którymi pracowałoby mi się pewnie bardzo dobrze przez długie lata, ale gdzieś ta większość, e, większość jednak Polaków e, no, nie jest, nie jest taka, z którą by się chyba dało pracować. Ewentualnie coś ze mną jest nie tak. Może i tak być. W ogóle, żeby też nie było. Ja mam tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo znajomych z Polski, z którymi nigdy nie pracowałem i możliwe, że z nimi byłoby całkiem inaczej, ale gdzieś w te moje doświadczenia, to co wcześniej słyszałem, może to też takie uprzedzenie. To co wcześniej słyszałem, bo pewnie każdy z Was o tym słysza-, słyszał, nie pracuj z Polakami, z daleka od Polaków i tak dalej. No i później jak już jakiś napotkałem na swojej drodze w pracy, to, to był jakiś tam zgrzy-, zgrzyt wcześniej czy później. I ogólnie ja myślę, że w pracy wcześniej czy później gdzieś jakieś mniejsze lub większe problemy wychodzą, żeby nie było, no bo pracowałem też gdzieś w Polsce. Tutaj też z tymi Anglikami jakieś tam problemy były wcześniej czy później, ale takie raczej muszę powiedzieć, że na dużo mniejszą e, skalę. W Polsce pracując z samymi Polakami w fabryce, mm, były jakieś starcia, ale po pierwsze nie ze wszystkimi, a po drugie to raczej takie bardzo, bardzo małe. Też nie chcę się zaklinać, że nigdy nie będę pracował z Polakami, bo życie może przynieść wszystko. I też właśnie tak jak mówiłem, nie mówię, że wszyscy Polacy są źli i ciężko się z nimi pracuje, ale taka zasada dla wszelki wypadek, jeżeli jest wybór nie pracować z Polakami, no to po prostu taką pracę wybieram. Ja w ogóle wybieram pracę, w której jest bardzo mało pracowników. Takie prace mi się wydają tak naprawdę najlepsze, tak jak tutaj jest nas tylko trzech. I to jest naprawdę, no wydaje mi się, że prostsze. Po prostu jesteście troszeczkę też inaczej traktowani przez waszego szefa i tak dalej. Po prostu was zna przede wszystkim. Tak więc, tak więc to jest dobra opcja. Ile gazu zostało? To są pełne butle. Jak sobie nimi począknę, żebym mógł porównać tą. Ta jest podłączona chyba ponad tydzień. No i powiem Wam, że już jest końcówka. Nie wiem, ile w niej jest, jak jest ciepło, w której będzie widać ten taki znaczek, ale wiele nie zostało na pewno.
Na moje oko to dwadzieścia procent. No, idzie, idzie. Teraz będzie szedł. Tak więc te butle wszystkie prawdopodobnie wystarczą na miesiąc, czyli to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt funtów, bo e, tyle zapłaciliśmy za te dwieście pięćdziesiąt osiem chyba dokładnie funtów zapłaciliśmy za wszystkie trzy butle, czyli tyle musielibyście płacić, gdybyście chcieli ogrzewać, e, ogrzewać domek. No i oczywiście kąpać się, po prostu używać ciepłej wody łącznie z ogrzewaniem. Tak więc ja myślę, że całkiem sporo, całkiem sporo. Marletka, przyjechaliście ze szkoły?
Przyjechałam.
Przyjechałaś? Dałaś radę? Odpalił samochód?
Palił.
Dzisiaj znowu Arecie rano nie odpalił samochód. Nie wiemy czemu, tak naprawdę, nie?
Nie mam pojęcia.
Dziwne.
No chyba ten silnik do wymiany.
I dzisiaj było ciemno. Wczoraj był przymrozek, był szron i odpa- nie, samochód yy, odpalił, a dzisiaj nie było, było nawet ciepło, nie?
Mm. No ciepło było.
I ciepło było jak na ten.
Znaczy ciepło, no przymrozku nie było, nie?
No jak na, jak, no nie było przymrozku, no i samochód yy, nie odpalił. Ja jestem jeszcze raz z wami. Kurczę, gdzieś przewaliłem e, pudełko od mikrofonu. To znaczy mam mikrofon, mam tą część, która idzie do telefonu, e, ale to pudełko, w którym mikrofon się ładuje, gdzieś mi przepadło i nie mogę za Chiny Ludowe znaleźć. E, pudełka zostają jeszcze do przyszłego tygodnia. Ktoś ma je od nas odebrać. E, tak więc ta Marlety koleżanka ma je niby wziąć, więc jak je weźmie, to je weźmie, jak nie, no to, no to nie weźmie. Piła ogólnie wniesiona do środka. E, dzisiaj była tutaj w dzień Aweta i przyszłem zobaczyć, co tutaj się zmieniło, ale widzę, że podłogę pozamiatała trochę, porobiła trochę rzeczy. No i chcemy tutaj na weekend wpaść i ogarnąć to troszeczkę bardziej. E, ogólnie to do tego filmu chciałem dorzucić jako taki bonus, bo miałem, obiecałem Wam, że będę Was informował co miesiąc o tym, jakie są zarobki na YouTubie. Tak więc w tym miesiącu zarobiliśmy pięćset osiemdziesiąt funtów, czyli jakieś niecałe trzy tysiące złotych, a może całe, nie wiem jaki jest kurs w tej chwili, ale pięćset osiemdziesiąt funtów, e, czyli całkiem spoko miesiąc. I to jest nie za... E, gdzie my teraz jesteśmy? Listopad, <laughs> nie, nie za listopad, za listopad? Tak, chyba za listopad. Chyba. Przepraszam, przepraszam, za październik to jest wypłata, bo oni tak płacą do tyłu, no oczywiście do przodu nikt nie będzie mi na YouTubie płacił, bo za co? To jest za październik, e, później będzie za listopad i później no, za grudzień. Tak więc pięćset osiemdziesiąt funtów, tyle wyszło, całkiem, całkiem spoko wypłata. Czy ta wypłata wyjdzie większa? Okres rozliczeniowy kończy się chyba w ten weekend, tak więc jest szansa, że dobijemy do tych sześciuset, no ale pewności nie mam. Eee, jakbyście chcieli, to dajcie mi znać pod filmem, ja Wam pokażę po prostu całe te statystyki. Tu Wam tylko gdzieś wytnę, postaram się wyciąć ten zarobek, który mamy dotych, dotychczas za ten miesiąc i ten, który mamy za ostatni, czyli ten, który mi wypłacą. Ehm, A, a po prostu jakbyście chcieli zobaczyć jakieś więcej statystyk, łącznie, nie wiem, z czasem, ile te filmy były oglądane i tak dalej, no to zostawcie mi komentarz i ja taki film po prostu dla Was zrobię. Dobra, ja będę chyba kończył. Ja jeszcze szukam, <laughs> szukam wszędzie tego mikrofonu, tego pudełka od mikrofonu. Jak zgubiłem to pudełko, to tak naprawdę mikrofony są wtedy bezużyteczne. Tak więc będę musiał kupić bardzo szybko nowe. E, tak więc ja się z Wami żegnam. Subskrybujcie kanał e, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
I got a call from my friend saying the concert got rained out.
Cześć.
And then.